Dziś chciałabym porozmawiać o zmianach tarczycy.
A pajzsmirigy elváltozásáról szeretnék ma beszélni.
Do tego, abyśmy zrozumieli, jak działa tarczyca i czemu powoduje zmiany w naszym organizmie, musimy przede wszystkim zdać sobie sprawę, po co ona jest, do czego nam służy.
Ahhoz, hogy megértsük, hogy hogyan működik a pajzsmirigy, és miért okoz elváltozást a szervezetünkben, ahhoz először is tudni kell, hogy egyáltalán miért van, mire való a pajzsmirigy.
Tarczyca produkuje tyroksynę, hormon pobudzający przemianę materii.
A pajzsmirigyünk a tiroxin nevezetű anyagcsere serkentő hormont termeli, és ezáltal ugye az anyagcserénkre van kihatással.
Wobec tego to, co dzieje się z tarczycą, ma bezpośredni wpływ na naszą przemianę materii. Także i zawartość konfliktu wynika z funkcji tarczycy.
A pajzsmirigy funkciójából adódik a konfliktus tartalom ugyanis ha gyorsabb az anyagcsere, akkor gyorsabb az ember, és ez kötődik, tehát innen tudhatjuk meg, hogy milyen konfliktus tartalom rejlik a pajzsmirigy elváltozás hátterében.
Jako że gdy przemiana materii jest szybsza, to i człowiek działa szybciej. Tak zatem możemy dowiedzieć się, jaki konflikt leży u podłoża zmian tarczycy. Obecnie bardzo często ten konflikt przeżywamy, jako że w pędzącym świecie wciąż jesteśmy w pośpiechu, wciąż dokądś biegniemy, a ponieważ jest to rodzaj konfliktu kęsa, to bardzo chcemy coś zdobyć lub też czegoś się pozbyć.
Napjainkban nagyon gyakori, hogy ezt a konfliktust megéljük, hiszen a rohanó világban egy állandó sietségben vagyunk, rendszeresen rohanásban, illetve még az is ide tartozik, hogy ugye kebelezett falat konfliktus, valaminek a megszerzése, illetve a kidobása az, ami nagyon fontos számunkra, és ez azonnal.
I to natychmiast. A zatem nie chcemy czegoś po prostu pochłonąć bądź wydalić, ale chcemy to zrobić teraz natychmiast, od ręki to załatwić.
Tehát, hogy ebben az a lényeg, hogy nem csak bekebelezni vagy kikebelezni szeretnénk, tehát megszerezni vagy kidobni valamit, hanem rögtön és azonnal szeretnénk ezt az egészet megoldani.
To właśnie związane z tym uczucie pośpiechu lub też przymus załatwienia sprawy i wynikający z niego pośpiech sprawiają, że w naszej tarczycy uruchomiona zostaje zmiana.
És az ezzel kapcsolatos sietségérzés, illetve ez a megszerzési kényszerrel vezényelt sietség az, ami okozza a pajzsmirigyen az elváltozásokat.
W zależności od tego, która strona tarczycy dotknięta jest zmianą, możemy ocenić, jaki konflikt leży u jej podłoża.
Attól függően, hogy melyik oldali pajzsmirigy érintett, azt is ki tudjuk deríteni, hogy melyik konfliktussal nézünk.
Jeżeli jest to prawa strona, czyli ten płat tarczycy, który znajduje się po prawej stronie naszego organizmu, naszego ciała, to chodzi o pochłonięcie kęsa, ponieważ jest to strona pochłaniania kęsa.
A jobb oldali, tehát a testnek a jobb oldalán elhelyezkedő pajzsmirigy alapvetően a kebelezési oldal, tehát valamit meg akarok szerezni azonnal érzéshez kötődik, és ezzel párhuzamosan a másik oldal, tehát a bal oldali rész pedig a kikebelezése, meg akarok szabadulni valamitől, de villámgyorsan érzés.
Coś chcę natychmiast zdobyć, natomiast część lewa, a więc lewostronny płat tarczycy, związany jest z wydaleniem kęsa. Chcę się od czegoś uwolnić, ale to natychmiast.
És még olyan is lehet egyébként, hogy egyszerre a kettőn fut elváltozás, mert lehetséges mondjuk egy ház eladásnál, aminél ugye pénzt is akarunk gyorsan a ház eladásából, gyorsan meg akarok szabadulni a háztól, és gyorsan szeretnék pénzt szerezni, tehát egyszerre a kettő működhet, és így akár a két oldalon lehet egyszerre elváltozást elindítani és megélni.
Może też się zdarzyć, że zmiana będzie przebiegała jednocześnie na obu płatach tarczycy, bo na przykład przy sprzedaży domu jednocześnie od razu chcę pieniędzy ze sprzedaży, a jednocześnie prędko chcę się tego domu pozbyć, uwolnić od niego. Wobec tego dwa różne konflikty mogą być obecne jednocześnie w naszym życiu, więc i po obu stronach tarczycy mogę mieć zmianę w tym samym czasie.
Ilyenkor, amikor az emberek megélik ezt a konfliktust, akkor gyakori szóhasználat az, hogy siessünk, elkések, rohanok, nincs elég időm valamire, nem igaz, hogy nem érek oda, valami nagyon sürgető érzés van benne, illetve hogy azonnal valamitől szabaduljunk meg, hogy fú, ezt már nem bírom tovább, minél hamarabb szeretnék túladni valamin.
Osoby, które przeżywają takie konflikty, bardzo często używają następujących słów. Pospieszmy się, już pędzę, spóźnię się, nie wystarczy mi na to czasu, nie wierzę, że tam nie dotrę. Jest w tych osobach takie uczucie, które je pospiesza, popycha. Natychmiast muszę się tego pozbyć. Oj, już nie dam rady dłużej, czym prędzej chcę to ogarnąć.
Erre nagyon jó példa egy ismerősöm, aki éppen válófélben volt, és már nagyon meg akart szabadulni a férjétől, és csak húzták a válást, húzták, és folyamatosan az az érzése volt, hogy mikor lesz már vége, hogy mikor dobhatom ki végre a házból, mikor jutok túl rajta, tehát amikor Szabadságomat és ez az érzés váltotta ki nála a pajzsmirigy elváltozást.
Doskonałym przykładem jest moja znajoma, która akurat była w trakcie rozwodu i już bardzo chciała się uwolnić od swojego męża, ale ten rozwód tylko się przeciągał i przeciągał i ciągle miała to uczucie już kiedy wreszcie będzie Koniec, kiedy go będę mogła wreszcie wyrzucić z domu, kiedy będę już po, a jednocześnie kiedy wreszcie odzyskam wolność.
Nézzük meg, hogy milyen szakaszai vannak, milyen tünetei lehetnek annak, hogyha éppen egy pajzsmirigy elváltozást juttat a testünk.
I to właśnie te uczucia wywołały u niej zmiany tarczycy. Przyjrzyjmy się okresom specjalnego programu zmiany tarczycy i towarzyszącym im objawom.
Először is, amikor becsapódik a konfliktus, akkor a konfliktus aktív szakaszba lép a test, és hogy ebben az állapotban az agytörzs által vezérelt pajzsmirigy azonnal mirigy szaporulatba kezd, tehát egy sejtszaporulat indul el a mirigyes állományon.
Na początku, kiedy uderzy w nas konflikt, nasze ciało wejdzie w aktywny okres konfliktu. W tym stanie tarczyca zarządzana przez pień mózgu natychmiast zaczyna namnażać komórki tkanki gruczołowej.
Ez karfiolszerű növekedést, illetve ilyen mirigyes, duzzanatokat, daganatokat eredményez, amiket golyváknak, meleggöböknek szoktak diagnosztizálni, vagy hát ezen a néven nevezik általában.
Przybierze to formę kalafiorowatych tworów i opuchlizny tkanki gruczołowej. Medycyna konwencjonalna nazywa to gorącymi guzkami. Zauważalnym dla nas objawem aktywnego okresu konfliktu jest przyspieszony puls, jako że na szybszy puls każdy z nas zwróci uwagę.
Ami ennek a szakasznak tünete lehet, az a szapora pulzus, mert az mondjuk nagyon feltűnő, hogyha folyamatosan valakinek tényleg magas a pulzus száma.
Poza tym, ponieważ mówimy o hormonach przyspieszających przemianę materii, sama w sobie przyspieszona przemiana materii może być objawem tego okresu.
Illetve hát mivel anyagcsere serkentő hormonokról beszélünk, ezért a felgyorsult anyagcsere az nyilvánvalóan ennek egy tünete.
Jeśli więc częściej musimy chodzić do toalety lub przynajmniej mamy takie uczucie parcia i konieczności skorzystania z toalety, to w praktyce może być to oznaką zmiany tarczycy.
Tehát, hogyha gyakrabban kell vécére járni, vagy legalábbis ez az inger megvan, hogy sietnem kéne a vécére, akkor gyakorlatilag ennek lehet a jele, ennek a pajzsmirigy elváltozásnak.
Z tego powodu dochodzi do przyspieszenia przemiany materii, że w aktywnym okresie konfliktu dodatkowo wytworzona tkanka gruczołowa tarczycy produkuje większą ilość hormonów.
Méghozzá azért van ilyenkor ez a gyorsulás, anyagcsere gyorsulás, mert a konfliktus aktív szakaszban keletkezett plusz mirigyállomány további hormonokat termel, tehát nagyon megnövekszik a tiroxin nevű anyagcsere hormonnak a termelése, és ezzel folyamatosan gyorsul az anyagcsere.
Wzrasta więc bardzo produkcja hormonu tyroksyny, odpowiedzialnego za przemianę materii, i przez to przemiana materii ciągle przyspiesza. To namnażanie komórek tkanki gruczołowej obecne w aktywnym okresie konfliktu nazywają adenokarcinomą, czyli gruczolakorakiem.
Ebben a konfliktus aktív szakaszban szokták nevezni ezt a mirigyállomány szaporulatot adenokarcinomának.
Sporo jest takich dziwnych łacińskich nazw, ale chodzi tutaj o to, że powstaje po prostu większa ilość tkanki gruczołowej tarczycy, a sensem tego jest to, że większa ilość tkanki produkuje więcej hormonu i dzięki temu ja będę szybsza, więc szybciej będę potrafiła pozbyć się czegoś, wyrzucić albo pochłonąć, zdobyć coś, na czym mi zależy.
Van többféle ilyen furcsa latin elnevezése, de a lényege ugyanaz, hogy egy valamilyen sejtből, ebből a mirigyállományból több van, és ennek az értelme az, hogy több mirigyállomány, több hormon termel, ezáltal gyorsabb leszek, és gyorsabban tudom kidobni, vagy éppen bekebelezni azt, amit nagyon szeretnék. Miután megoldódott a konfliktusunk, a szervezet átkapcsol megoldás utáni szakaszba, és az agyon, vagyis hát az agyi relénél, illetve az adott szerven azonnal elindul a helyreállítási folyamat.
Gdy uda nam się rozwiązać konflikt, nasz organizm przełączy się w okres po rozwiązaniu konfliktu i wówczas jednocześnie na przekaźniku mózgowym i dotkniętym organie natychmiast rozpocznie się proces naprawczy.
Ebben TBC baktériumok dolgoznak és segítenek a helyreállításban.
W procesie tym biorą udział bakterie tuberkulozy, czyli gruźlicy.
Ezek a gombabaktériumok egy elsajtosodást, illetve egy
Pomagają w przywróceniu pierwotnego stanu tkanki. Te tak zwane grzybobakterie przeprowadzą proces serowacenia, czyli demontażu tkanki gruczołowej, jej rozkładu.
mirigyállomány elbontó folyamatot fognak végezni, és ezzel csökkentik a mirigyállományt, gyakorlatilag azt, amit pluszba kiépített a szervezet.
W ten sposób dodatkowa ilość tkanki zostanie usunięta z organizmu.
Ilyenkor is még magas lehet, ebben a szakaszban még magas lehet a pulzus eleinte, illetve még ideiglenesen túlműködés, pajzsmirigy túlműködés, illetve tiroxin túltermelés.
Na początku tego okresu puls może być wciąż wysoki. Przez pewien okres czasu także wciąż będziemy mieli do czynienia z nadczynnością tarczycy i nadprodukcją hormonu tyroksyny.
Továbbra is fennállhat egészen az epileptikus csúcsáig, amikor egy ilyen csúcspontot ér el, és nagyon extrém állapotok, és utána kezd el visszacsökkenni, addigra már annyira elbontja a plusz mirigyes állományt, hogy elkezd normalizálódni a pajzsmirigynek a működése és a hormontermelése is.
Potrwać to może aż do szczytu kryzysu epileptycznego, czyli jego ekstremalnego nasilenia. Po nim poziom hormonu zacznie sukcesywnie spadać, a dodatkowa nadbudowana tkanka gruczołowa zostanie już prawie całkowicie rozłożona. Wobec tego funkcjonowanie tarczycy zacznie się normować, przez to i sama produkcja hormonów. Kiedy już dalszy proces rozkładu będzie przebiegał stosunkowo łagodnie przy współudziale grzybobakterii, musimy wiedzieć, że po zakończeniu konfliktu związanego z tarczycą zawsze tej tkanki tarczycy na końcu będzie odrobinę mniej.
Amikor teljesen normálisan a gombabaktériumok segítségével zajlik ez az elbontás, akkor azt azért tudni kell, hogy egy nagyon picit mindig kevesebb mirigyállomány lesz minden egyes konfliktus kifuttatása után, vagy egy ilyen elváltozásprogram kifuttatása után mindig egy nagyon picivel kevesebb mirigyállomány lesz.
Wobec tego, jeżeli ktoś bardzo często będzie popadał w ten sam konflikt, to w dłuższym okresie czasu dojdzie u niego do niedoczynności tarczycy, a więc także do zmniejszenia produkcji tyroksyny, jako że coraz mniej będzie tej tkanki gruczołowej zdolnej do produkcji tego hormonu.
Tehát, hogyha valaki nagyon sokszor esik bele ugyanebbe a konfliktusba, akkor lehetséges, hogy hosszabb távon alulműködés lép fel, mármint pajzsmirigy alulműködés és tiroxin alultermelés, mert egyre kevesebb lesz a meglévő mirigyállomány, ami képes ezeket a tiroxin hormonokat termelni.
W sytuacji zaś, w której do rozkładu wcześniej omawianych guzków nie może dojść, ponieważ w organizmie nie ma odpowiedniej ilości bakterii TBC, bo na przykład spożywaliśmy czy też zażywaliśmy zbyt dużą ilość antybiotyków, czy też odżywiamy się w niewłaściwy sposób, to wówczas te guzki zostaną, bo nie będzie miał ich kto rozłożyć.
Amikor ezeknek a guboknak az elbontása nem tud lezajlani, mert nincsen a szervezetben megfelelő TBC gombabaktérium, mondjuk azért, mert túl sok antibiotikumot szedtünk, vagy életellenesen táplálkozunk, akkor ezek a gödrök megmaradnak, mert ugye nem lesz semmi, ami lebontja őket. És hogyha túl nagy, vagy túl sok ilyen gödröt
Jeśli dany guzek będzie zbyt duży, bądź jeżeli wyprodukujemy sobie zbyt wiele takich guzków na naszej tarczycy, to pozostaną one w formie tak zwanych guzków zimnych.
készítetünk, vagy gyártottunk le a pajzsmirigyünkre, akkor ezek ilyen hideg formájában befokozódnak, ezt szokták strúmának nevezni.
Nazywają to wolem tarczycy, które jeżeli jest zbyt duże, może wywoływać uczucie takiej guli w gardle.
Hogyha túl nagy, vagy kellemetlen helyen van, vagy esetleg ilyen olyan gombócos érzést ad a torokba, ha ilyen érzésünk van, akkor esetleg indokolt lehet egy műtéti eltávolítás, de ehhez azért nagyon sok, nagyon hosszantartó konfliktust kell futtatni, hogy eljussunk erre a szintre.
Wówczas zasadną może być operacja. Jednak abyśmy dotarli do tego poziomu, trzeba, abyśmy przeżyli bardzo dużo intensywnych konfliktów. Najczęściej zaś zimne guzki nie dają żadnych objawów, więc są niezauważalne. Nie robią nic, po prostu tam są. W okresie zdrowienia B, a więc w tej części okresu po rozwiązaniu konfliktu, którą zwiemy okresem zdrowienia B, tak jak wspominałam, może wystąpić tymczasowa niedoczynność tarczycy.
Egyébként szinte észrevétlen nélkül, mert hideg már nem okoz semmilyen tünetet, nem lehet észrevenni, és semmit nem csinál, csak ott van. A B szakaszban, tehát a megoldás utáni B szakaszban, amit említettem, lehetséges egy ideiglenes pajzsmirigy alulműködés.
Możemy to zauważyć, ponieważ w tym okresie czasu będziemy nieco wolniejsi, lekko zamuleni, będziemy potrzebowali więcej odpoczynku, co i tak jest normalne dla okresów po rozwiązaniu konfliktu, ponieważ wszelkie procesy naprawcze, w których biorą udział mikroorganizmy, pochłaniają naszą energię.
Ezt onnan tudjuk észrevenni, hogy ebben az időszakban a kicsit lassabbak, bágyadtabbak, nagyobb pihenős igényünk van, ami egyébként a megoldás utáni szakaszoknak a sajátja, mert ez amúgy is a különböző mikroorganizmusoknak a helyreállító folyamatai energiaigényesek, és nagyon fontos az, hogy megadjuk a testünknek a pihenést, hogy ők tudjanak dolgozni, tehát legyen elég energia.
Bardzo ważne więc, abyśmy zapewnili naszemu ciału należyty odpoczynek, aby te mikroorganizmy mogły pracować, aby nasz organizm mógł na to przeznaczyć odpowiednią ilość energii. Jeżeli więc w okresie po rozwiązaniu konfliktu dochodzi do pewnej niedoczynności tarczycy, to nie jest to nic złego.
Úgyhogy ilyen szakaszban, hogyha egy kicsit alul működik a pajzsmirigy, azzal nincsen semmi probléma. A megoldás utáni szakasz végére ez a tiroxintermelés teljesen helyreáll és normalizálódik.
Na koniec okresu po rozwiązaniu konfliktu produkcja tyroksyny wróci całkowicie do normy. Warto przy tym wszystkim Że jeżeli w ciągu dnia wielokrotnie zmienia się poziom tyroksyny, to nie jest to choroba.
Ami Azért még fontos megemlíteni, hogy az nem betegség, hogyha napközben többször változik a pajzsmirigy, és hát a tiroxinnak a szintje, mert gyakorlatilag az életritmusunkból adódik, hogy hol több kell belőle, hol kevesebb.
W praktyce to wynika z rytmu naszego życia. Czasem potrzebujemy tego hormonu więcej, a czasem mniej. Oczywistym jest, że rano więcej, a wieczorem trochę mniej.
Nyilván reggel kicsit több, este meg kevesebb.
Także i w ciągu dnia są takie momenty w naszym życiu, podczas których musimy się trochę bardziej spieszyć, być trochę bardziej skoncentrowanymi, a są takie, w których wystarczy, jeśli jesteśmy nieco wolniejsi.
Tehát napközben is vannak olyan pontok az életünkben, amikor jobban kell sietni, észnél lenni, és van olyan, amikor elég, hogyha lassabbak vagyunk. Úgyhogy ennek megfelelően gyakorlatilag napközben ez egy ilyen hullámzó görbét mutat, és ez nem kóros, ez teljesen normális.
Wobec tego, dostosowując ilość hormonu do naszych potrzeb, jego dobowa produkcja może przybrać formę sinusoidy.
Úgyhogy egy pillanatnyi mérésből abszolút nem tudjuk megállapítani, hogy most éppen túl vagy alul működik a pajzsmirigy.
Nie jest to objaw chorobowy, jest to zupełnie normalne. Wobec tego przy pomocy jednego tylko wyniku badań z danego momentu nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy akurat znajdujemy się w okresie niedoczynności czy nadczynności tarczycy.
Ha folyamatosan fenntartjuk a konfliktust, és soha nem váltunk át megoldás utáni szakaszba, akkor gyakorlatilag folyamatosan szaporítjuk ezt a mirigyállományt, és előbb-utóbb eljutunk arra a szintre, amikor állandó pajzsmirigy túlműködés lép fel a testünkben, és ez nagyon kellemetlen tünetekkel jár, mert olyan szinten fel tudja gyorsítani az anyagcserét, hogy van olyan ismerősöm, aki 10 percnél hosszabb időre nem tudta elhagyni a házat, mert azonnal vécére kellett mennie.
Jeżeli bezustannie przebywamy w konflikcie i nie przełączamy się na okres po rozwiązaniu konfliktu, wówczas w praktyce ciągle dobudowujemy tkankę gruczołową tarczycy i prędzej czy później osiągniemy stan ciągłej nadczynności tarczycy. Związane jest to z bardzo niekomfortowymi objawami, ponieważ możemy w ten sposób tak mocno podkręcić przemianę materii, że tak jak w przypadku jednej z moich znajomych, nie możemy na 10 minut opuścić mieszkania, bo natychmiast musimy korzystać z toalety.
Tehát, hogy ez azért elég erőteljesen hátráltatja az életében, és az életminőségét rontja. Holott más igazi tünete nincsen. Akiknél pedig visszatérő konfliktus aktivitásról beszélünk, tehát a kifiktatás után
Destrukcyjnie wpływa to na jakość życia, pomimo że innych objawów tak naprawdę możemy wcale nie mieć. U osób zaś, u których rozmawiamy o nawracającej aktywacji konfliktu, a więc gdy po rozwiązaniu konfliktu po jakimś czasie, na przykład po kilku miesiącach ponownie pojawia się ten sam konflikt i to się odbywa w miarę regularnie, u tych osób ciągle będzie ubywało tkanki gruczołowej.
lehet, hogy évekkel vagy hónapokkal később újra kapcsol egy hasonló konfliktus, akkor náluk, és ezt sokszor eljátszák, akkor náluk lehetséges az, hogy ugye folyamatosan kevesebb lesz a mirigyállomány, és egy idő után annyira visszacsökken a helyreállítás folyamat végére a mirigyállomány, hogy egy tartós alulműködést eredményezhet.
Po pewnym czasie, na koniec któregoś z kolei okresu po rozwiązaniu konfliktu na tyle zmniejszy się ilość tkanki tarczycy, że pojawi się trwała niedoczynność gruczołu.
De ehhez tényleg nagyon sokszor kell visszatérni ugyanahoz a konfliktushoz. A legkellemetlenebb tünetekkel talán az jár, hogyha visszaesünk egy konfliktusba, tehát a megoldás utáni szakasz közepén, vagy valamikor, mondjuk az epileptokrízisnél, amikor a legesélyesebb, visszaesünk a konfliktusba.
Ale do tego trzeba wielokrotnie powrócić do tego samego konfliktu. Najbardziej niekomfortowe objawy pojawiają się pewnie wówczas, kiedy ponownie popadamy w ten sam konflikt, będąc jednocześnie w trakcie trwającego okresu po rozwiązaniu konfliktu lub w trakcie kryzysu epileptycznego.
Tehát valójában nem oldottuk meg az eredeti konfliktusunkat, csak besöpörtük a szőnyeg alá, vagy félreraktuk, vagy volt egy másik konfliktus, ami sokkal fontosabb volt hirtelen, és akkor azt ideiglenesen félretettük, most viszont valamiért visszakapcsolunk.
A więc w rzeczywistości nie rozwiązaliśmy podstawowego konfliktu, tylko zamietliśmy go pod dywan, czy też odłożyliśmy go na bok, bo pojawił się inny, ważniejszy dla nas konflikt, a teraz do niego wracamy.
És ebben az esetben ugye el is indítunk egy folyamatos mirigyszaporolatot, közben pedig az ödémás gócok éppen a gombabaktériumokkal helyreállításban vannak, és a kettő egyszerre azért tényleg kifejezetten kellemetlen ilyen tüneteket eredményezhet a nyaktájékon.
W takim przypadku oczywiście uruchamiamy ciągłe namnażanie komórek gruczołowych, gdy tymczasem obrzęknięte guzki są w procesie demontażu przy współudziale grzybobakterii. Oba te procesy zachodzące jednocześnie mogą wywoływać bardzo nieprzyjemne objawy.
Amit még a pajzsmirigynél meg kellene említenem, az a mellékpajzsmirigynek a működése, mert valamennyire az kapcsolódik hozzá, illetve nem Alapul van.
To, co jeszcze warte jest uwagi przy tarczycy, to funkcjonowanie tzw. przytarczyc, czyli gruczołów przytarczycznych.
A mellékpajzsmirigy szintén hormont termel, méghozzá kalcitonin nevezetű hormont, ami a sima izmoknak összehúzódását vagy erősségét szabályozza.
Funkcjonowanie ich jest ściśle powiązane z funkcjonowaniem tarczycy, tak samo jak i nieprzypadkowe jest ich położenie. Przytarczyce także produkują hormon, konkretnie paratormon, działający antagonistycznie w stosunku do kalcytoniny wydzielanej przez tarczycę.
És hogy ez a hormon gyakorlatilag irányítja mind a sima izmokat irányít, tehát a sima izmok a bélizmok, a méhizomzat, illetve nagyon pici része a szívnek, de mondjuk a bél és a méhizomzatnál okozhat nagyon kellemetlen tüneteket, mert minél több ilyen kalcitonint termel a szervezet, tehát egy konfliktusaktív szakaszban több mirigyállomány nagyobb termeléssel jár, és sokkal nagyobb görcsöket okozhat, tehát összehúzódásokat.
Oba te hormony regulują intensywność skurczy mięśni gładkich. Z mięśni tych zbudowane są jelita, macica, niewielka część mięśnia sercowego. Wobec tego brak tego hormonu może powodować dość nieprzyjemne objawy ze strony jelit czy macicy. Im więcej więc kalcytoniny produkuje organizm, bo znowuż więcej tkanki gruczołowej to większa ilość hormonu, tym silniejsze skurcze będą wywoływane.
Most ez bélgörcsök formájában, illetve méhgörcsök, vagy méhizomzatgörcsök, és ezáltal ilyen menstruációs fájdalmak vannak, krónikabb fájdalmakban jelentkezhet, és ez is jelentősen rontja az életminőséget.
Daje to swój rezultat w bolesnych skurczach jelit i bolesnych miesiączkach wywołanych silnymi skurczami mięśni macicy.
Az érzelmi konfliktus ugyanúgy kötődik a sietséghez, amikor azt érezzük, hogy nem vagyunk elég gyorsak abban, hogy megtartsunk, vagy megszerezzünk, vagy kidobjunk valamit.
Tak więc i to ma zasadniczy wpływ na pogorszenie jakości życia. Psychiczny konflikt przytarczyc również związany jest z pośpiechem. Pojawia się, gdy czujemy, że nie jesteśmy wystarczająco szybcy, aby coś zdobyć lub czegoś się pozbyć.
És ezzel kapcsolatos. Tehát igazából lehet ez a pajzsmirigy elváltozással párhuzamosan is, lehet külön is, de azért eléggé összefügg a kettő, úgyhogy kifejezetten kellemetlen, hogyha valakinek a tiroxin túltermelésére sokszor kell vécére mennie, és a kalcitonin miatt meg még fájdalmai is vannak, meg görcsei.
Konflikt ten może występować jednocześnie ze zmianą tarczycy, a może występować osobno, jednak obserwujemy, że obie te zmiany przytarczyc i tarczycy są ze sobą mocno powiązane. Tak więc mocno niekomfortowe może być to, kiedy z powodu zbyt dużej ilości tyroksyny ktoś musi często chodzić do toalety, a z powodu zbyt wysokiego stężenia kalcytoniny dodatkowo ma jeszcze bóle i skurcze.
A mellékpajzsmirigynél még azt kell megjegyezni, hogy itt a kalcitonin túltermelésnél egy reakciónkkal kapcsolatos ez a konfliktus. Tehát, hogy nem, tehát azt érzem, hogy nem reagáltam elég gyorsan, nem voltam elég gyors a reakcióban egy adott falat kifajta kebelezésére, nem tudtam elég gyorsan reagálni az adott helyzetben ebben.
W związku z gruczołami przytarczycznymi należy jeszcze zaznaczyć, że w momencie zbyt dużej produkcji, czyli nadprodukcji kalcytoniny, sam konflikt jest związany z naszą reakcją, a więc konfliktujemy się, bo nie zareagowaliśmy wystarczająco szybko.
Az imént említett konfliktusok, tehát a pajzsmirigynél ez a sietség, konfliktus, a falattal kapcsolatos konfliktus, illetve a mellékpajzsmirigynél ez az elég gyors reakciónak a konfliktusa.
Moja reakcja była zbyt wolna, abym mogła pochłonąć bądź wydalić kęs. Nie byłam w stanie wystarczająco szybko zareagować w danej sytuacji.
Mind a kettő nagyon hétköznapi jelenség manapság, mivel a 21.
Przed chwilą wspominany konflikt tarczycy, jak i konflikt gruczołów przytarczycznych jest w dzisiejszym świecie bardzo codzienną sytuacją.
században gyakorlatilag sajátossága, hogy rohanni kell, mindent azonnal kell, és ugye ezt a média is nyomja, ezt a társadalom nyomja ránk, hogy mindenre azonnal kell reagálni, ugye most már mindenhol mobil internet van, mi az, hogy nem válaszolsz gyorsan az e-mailekre, pedig siess, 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 mert lemaradsz valamiről.
Cechą XXI wieku bowiem jest to, że musimy się spieszyć. Wszystko musimy mieć natychmiast. Indoktrynują nas media, wymusza to na nas społeczeństwo.
Tehát, hogy ez nagyon fontos, hogy vannak ilyen lemaradok, kimaradok érzés a társadalmi szinten az emberekben.
Oczekuje się od nas, abyśmy na wszystko natychmiast reagowali. Wszędzie jest mobilny internet. Dlaczego nie odpowiadasz natychmiast na maile?
Úgyhogy ez a minden azonnal kell érzés az, ami kölbekessé teszi a pajzsmirigy elváltozásokat mostanában.
Pospiesz się, pospiesz się, pospiesz się, bo cię coś ominie. Na poziomie społeczeństwa obserwujemy uczucie, że nas coś omija, że na coś nie zdążamy.
Ami viszont érdekes, hogy
I to właśnie poczucie, że wszystko jest potrzebne teraz natychmiast, sprawia, że zmiany tarczycy są tak powszechne.
mondjuk úgy, hogy az utóbbi időben vannak olyanok, akik kicsit kényszerültek arra, hogy lelassuljanak.
Co jednak ciekawe, w ostatnich czasach pojawiają się też osoby, które można powiedzieć zostały zmuszone do tego, aby trochę zwolnić tempo.
És hogy ez a kényszeredettség, hogy visszavesznek a munkatempóban, vagy akár elveszítették a munkájukat, de minden esetre nem kell rohanni a boltba, nem kell rohanni a postára, nem kell rohanni sehová, mert otthon kellett gyakorlatilag tölteni Az embereknek az idő, tömegesen átválthattak egy ilyen megoldás utáni szakaszba, tömeges megnyugvás lehetett azoknál az embereknél, akik társadalmi szinten élték, és mondjuk folyamatosan hallottak egy széknél, vagy valami hasonló a környezetben.
I to poczucie bycia zmuszonymi do zmniejszenia tempa pracy bądź nawet utraty pracy, poczucie, że nie muszę już Biec do sklepu, biec na pocztę. Nie muszę już nigdzie biec, bo ludzie zmuszeni zostali teraz do przebywania i spędzania czasu w domach, mogli więc masowo przełączyć się na okres po rozwiązaniu konfliktu. Skoro więc przeżywany niepokój stał się niejako problemem cywilizacyjnym, tak teraz masowo u tych samych ludzi mogło dojść do uspokojenia się.
És hogy ez a megnyugvási tüneteknél, hogyha valakinél jelentkeznek ezek az alulműködés tünetek, tehát a lassúság, nyugodtság, kicsit több pihenési igény, ezzel nem kell most meglepődni, legalább van idő arra, hogy kifuttassuk ezeket a programokat, és most innentől kezdve tudatosabban álljunk hozzá a programokhoz, és kevesebb sietséget kérjünk.
U takich osób mogą się pojawić objawy w postaci konieczności większego odpoczynku, spowolnienia, zamulenia. Nie ma co się temu dziwić, przynajmniej mamy czas, aby dokończyć nasze programy specjalne. A następnie spójrzmy na nasze życie trochę bardziej świadomie.
Tehát, hogyha később visszaáll a rend, vagy az életünk, ami erre visszaáll, akkor ne gyártsunk folyamatosan magunknak újabb sietségkonfliktusokat, és hagyjuk, hogy a pajzsmirigyünk teljesen normálisan, harmonikusan működjön tovább.
Mniej się spieszmy od teraz. Kiedy nasz normalny porządek i codzienne życie powrócą, nie wyprodukujmy sobie wówczas nowych konfliktów w pośpiechu.
Nagyon gyakoriak ezek a pajzsmirigy elváltozások, viszont hál' az égnek nagyon ritka esetben szükséges műtéti beavatkozás, és valójában, hogyha nem mennek kivizsgálásokra, akkor sok esetben diagnosztizálás nélkül is átvészelni.
Pozwólmy, aby nasza tarczyca funkcjonowała dalej w sposób odpowiedni, harmonijny i zdrowy. Dodam jeszcze, że mimo iż bardzo częste są te zmiany tarczycowe u nas ludzi, to tylko w rzadkich przypadkach niezbędna jest interwencja chirurgiczna.
Sokan jutnak el azért egyébként a pajzsmirigy kivizsgálásra, mert azt hiszik, hogy a betegek nem tudnak lefogyni, vagy hogy édességével a probléma van, ezért kérik egyébként vagyis hát több nőnél diagnosztizálnak pajzsmirigy elváltozást, mert ők gyakrabban mennek hozzá orvoshoz, hogy hát nem tudok lefogyni, úgyhogy biztos, hogy valami gáz van, tessék a hormonszintemet megnézni, és hát nyilván a pajzsmirigyet kell megnézni, megnézni, és valószínűleg van egy ilyen
Gdybyśmy na przykład nie chodzili tak często na badania, to nawet bez diagnozy bylibyśmy w stanie przeżyć te konflikty. Często badamy tarczycę, ponieważ myślimy, że nie jesteśmy w stanie schudnąć w związku z problemami z przemianą materii. I dlatego też więcej zmian tarczycowych diagnozuje się u kobiet, bo to one częściej zwracają się do lekarza z prośbą o pomoc w schudnięciu. Panie doktorze, nie mogę schudnąć, z pewnością coś jest nie tak, proszę sprawdzić poziom moich hormonów. I wtedy pierwszą rzeczą, jaką się sprawdza, jest tarczyca, a że u sporej liczby ludzi obecny jest omawiany już w tym wideo konflikt, to prawdopodobieństwo wystąpienia zmian w poziomie hormonów jest bardzo wysokie.
De hát nekik is, hogyha kicsit megnyugodnának, és kevesebb stresszel járna az életük, akkor ráférhetnének elváltozásokra.
Ale i te kobiety, gdyby odrobinę się uspokoiły, gdyby ich życiu nie towarzyszył aż taki stres, byłyby w stanie spokojnie same schudnąć i nie musiałyby za te zmiany obwiniać tarczycy. Wszystko bowiem ma swój powód, także otyłość, ale to temat na inny film.